Hej siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i co, mamy nowy zestaw strojów Karol G za dwa tysiące dwieście. I mamy w nim nowego skina i itemy, czyli Carolina za tysiąc pięćset. Tak się tutaj prezentuje, wraz z takim stylem i styl Lego. Bonito za pięćset. Mikrofon M S B za osiemset. Provenza Remix za pięćset. Itemy Karol G nadal w sklepie. Hela Odinsdottir i Hulk Czempion Sakaar to samo. Deadpool i Wolverine nadal w sklepie. John Wick to samo. Powróciły kolejne ikony, czyli SypherPK, Ali-a, Bugha, Lachlan, TheGrefg i Chica, a reszta ikon została usunięta. Bohaterska Nadzieja nadal w sklepie. Pakiet ciosu mroku za dwa tysiące osiemset. Zestaw ruszane strefy za tysiąc sześćset. Archetyp mroku za tysiąc pięćset. Nocny strzelec za tysiąc pięćset. Mrok drużyny mechów za tysiąc pięćset. I mamy nową emotkę, czyli pojedynek fantazji za pięćset. Tak się tutaj prezentuje. Zestaw Lucza to samo. Zestaw górska Evie za tysiąc siedemset. Mi tyle pokazuje wam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie ma czego itema, kosztuje tysiąc czterysta. Górska Evie za tysiąc dwieście. Czekane pokoju za pięćset. Droga mistrzów nadal w sklepie. S U V Behemoth to samo. Odpalaj silniki nadal w sklepie. I mamy nowe ścieżki jamowe, czyli Replay za pięćset, Tusa i Espresso. Reszta ścieżek jamowych to samo. Sprzęt na festiwal nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj Lewisa Hamiltona, zestawu szafki Click Skull, pakietu Siorbowe Legendy, zestawu Jager sześćset dziewiętnaście Alan Walker, kół Darkside i Diamond Heart i dopalacza Szaleństwo. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, sub zonę, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.